Uwagi do porządku obrad. Wysoka Rado, na początek dwie informacje w związku z omawianymi w dniu wczorajszym uchwałami i przyjętymi propozycjami zmian. Ulega zmianie nazwa uchwały zaplanowana w podpunkcie A. Ulega wykreśleniu słowo uchwalenia, czyli uchwała ta zyskuje nazwę uchwała w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Międzychód. Podobnież ulega zmianie nazwa, tytuł, przepraszam, uchwały zaplanowanej pod punktem F. W związku z przyjętą przez komisję propozycją zmiany zapisu uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmian miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Międzychód obręb Gorzyń, zmiany polegającej na ograniczeniu zakresu opracowania, planowanego opracowania zmiany w planie zagospodarowania przestrzennego wyłącznie do działki o numerze dwadzieścia cztery przez dwanaście. Tytuł tej uchwały brzmiał będzie następująco: w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Międzychód, obręb Gorzyń, w nawiasie część strefy przemysłowej, działka numer dwadzieścia cztery łamane przez dwanaście. Jeżeli jest potrzeba, aby y, tę proponowaną i przyjętą przez wczorajszą komisję zmianę omówić, pan kierownik służy informacją. Jeżeli będzie taka potrzeba w momencie procedowania, to również y, jest taka możliwość. Ponadto proponuję dodanie w punkcie czwartym pod literą G nowego projektu uchwał omówionego na wczorajszej komisji wspólnej w sprawie rozpatrzenia pisma w trybie ustawy Kodeks Postępowania Administracyjnego. Panie i Panowie Radni, kto jest za, przy, za dodaniem w podpunkcie G proponowanego projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Czy ktoś jest przeciwny? Czy ktoś się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Stwierdzam zatem, iż Rada przyjęła dzisiejszy porządek obrad. Przystępujemy do kolejnego punktu. Przyjęcie protokołu z dziewiętnastej sesji Rady Miejskiej Międzychodu. Wysoka Rado, protokół z sesji był udostępniony w systemie e-Rady, jak również do wglądu w biurze Rady. Czy ktoś z pań, panów radnych wnosi uwagi do projektu pro-, protokołu sesji? Nie widzę. Stwierdzam zatem, iż Rada przyjęła protokół z dziewiętnastej sesji Rady Miejskiej Międzychodu. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwał Rady. Pan radny Janusz Krupa, proszę głos. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panowie Burmistrzowie, drodzy mieszkańcy. Ja w tym wstępie chciałem tutaj powiedzieć kilka zdań dotyczących tych naszych pierwszych uchwał dotyczących gospodarowania odpadami i po wczorajszej komisji nasunęły mi się takie wnioski i przemyślenia. Miałbym do panów burmistrzów prośbę i apel, Aby jednak mimo to, że będzie to bardzo trudne, pochylić się nad tym, aby uszczelnić jednak system opłat za śmieci i weryfikacji deklaracji osób zamieszkujących nieruchomości, aby uczciwi mieszkańcy nie musieli ponosić kosztów za tych nieuczciwych. Miałbym taką propozycję, żeby może powołać albo komisję, albo zespół osób, która zajęłaby się rozwiązaniami, a może nawet innym sposobem pobierania tych opłat. I ja tutaj chciałem zdeklarować swój udział właśnie w pracach takiej komisji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz, proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, dziękuję za ten głos, Panie Radny. Na pewno weźmiemy go pod uwagę i takowe spotkanie przeprowadzimy, ale myślę, że na komisji wspólnej wszyscy razem, bo rzeczywiście, <clears throat> tak jak pokazywaliśmy to w dniu wczorajszym na komisji, wielu mieszkańców, delikatnie mówiąc, oszukuje całą resztę, która potem solidarnie musi płacić <clears throat> za tych, którzy nie wykazują swoich współmieszkańców w domach. Przedstawialiśmy, że są różne możliwości ewentualnego uszczelnienia. Jedne, które są bardziej dla mieszkańców pozytywne, drugie trochę mniej, ale na pewno potrzeba głębszego spojrzenia na ten temat i podjęcia decyzji, którą z tych metod przyjmiemy, aby to uszczelnienie nastąpiło. Wiemy, zresztą to przedstawialiśmy, że którą byśmy nie wzięli pod uwagę, na pewno będzie elementem kosztochłonnym dla gminy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, przystępujemy zatem do głosowania. Pierwszy projekt uchwały to uchwała w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Międzychód. Zarządzam głosowanie. Dziękuję, zamykam głosowanie. Stwierdzam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego projektu pod literą B. Uchwała w sprawie szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług dotyczących odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości i zagospodarowania tych odpadów w zamian za uiszczoną opłatę oraz określenia trybu i sposobu zgłaszania przez właścicieli nieruchomości przypadków niewłaściwego świadczenia tych usług.
Zarządzam głosowanie. Dziękuję, zamykam głosowanie. Stwierdzam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie nieruchomości, stawki takiej opłaty oraz zwolnienia z części opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi właścicieli nieruchomości zabudowanych budynkami mieszkalnymi jednorodzinnymi, kompostujących bioodpady stanowiące odpady komunalne w kompostowniku przydomowym. Zarządzam głosowanie. Dziękuję, zamykam głosowanie. Uchwała została przyjęta dwunastoma głosami za, przy jednym głosie przeciwnym i jednym głosie wstrzymującym się. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały, podpunkt D. Uchwała w sprawie wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właściciela nieruchomości z terenu gminy Międzychód. Zarządzam głosowanie. Dziękuję, zamykam głosowanie. Stwierdzam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały, podpunkt E, w sprawie uchylenia uchwały nr dwadzieścia pięć łamane na dwieście trzydzieści cztery na dwa tysiące szesnaście Rady Miejskiej Międzychodu z dnia dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku w sprawie określenia rodzajów dodatkowych usług świadczonych przez gminę Międzychód w zakresie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości i zagospodarowania tych odpadów, sposób ich świadczenia oraz wysokość cen za te usługi. Zarządzam głosowanie. Dziękuję bardzo. Zamykam głosowanie. Stwierdzam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie.
Kolejny projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmian miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Międzychód obręb Gorzyń, część strefy przemysłowej, działka numer dwadzieścia cztery łamana przez dwanaście. Zarządzam głosowanie. Dziękuję, zamykam głosowanie. Stwierdzam, iż uchwała przeszła głosami siedmioma za, sześć głosów przeciwnych i jedna, jeden głos wstrzymujący się. Ostatni projekt uchwały na dzisiejszej sesji to uchwała w sprawie rozpatrzenia pisma w trybie ustawy Kodeks Postępowania Administracyjnego. Czy pan przewodniczący komisji zechce? Panie przewodniczący Wojciech Krzychowiak, bardzo proszę o dwa słowa uzasadnienia.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado.
Dziękujemy uprzejmie i gratulujemy. Przy wyborach odpowiednio, odpowiednio przy wyborach potraktujemy radnych.
Gratulujemy temu wstrzymującemu i wszystkim radnym, że macie nas w niskim poszanowaniu.
Odpowiednio.
Jesteście po prostu...
Ale bardzo proszę,
Kiedyś się to mówiło prawdziwymi, a nie
My, my też prosiliśmy.
Szanowni Państwo, jeżeli ktoś zechce zabrać głos, bardzo proszę, aby odpowiednio zapisać się.
ludźmi. Jesteście po prostu do niczego. Do niczego! Do niczego! A burmistrz to jest po prostu wół.
Przypominamy, tysiąc dwieście trzydzieści siedem, dzisiaj jeszcze trzydzieści głosów przeciw i macie to, pamiętajcie, że to są wasi wyborcy przyszli. Panie Piotrze, fabryka pianki to też jest fabryka chemiczna. Wczoraj pan mówił, że pan by się pod tym podpisał.
Przepraszam, jeżeli, jeżeli jest potrzeba zabrania głosu, bardzo proszę.
Nie, dziękujemy bardzo. Wszystko już jasne. Wiemy kto, jak.
Dziękujemy radni. Odpowiedź
Zapamiętamy.
Przepraszam, drodzy Państwo, ale bardzo proszę.
zapamiętamy przy w przyszłych wyborach z pewnością.
Y, poproszę może najpierw o zabranie głosu pana przewodniczącego, któremu udzieliłem głosu na początku. Jeżeli jest y, wola zabrania głosu, to w następnej kolejności. Tak? Bardzo proszę. Panie przewodniczący, proszę.
Do, do zmiany planu, nie? No więc teraz już trzeba angażować wszystkie Wszystkie, słuchajcie, no, no, instytucje, które gdzieś tam mają związek z ochroną środowiska, my będziemy uderzać do Akademii Rolniczej, żeby też jakieś stanowisko zajęła w tej sprawie.
Jest taki pan.
No potem będzie wystawione to do, jakby to powiedzieć, do publicznej wiadomości. Będzie na pewno przygotowany jakiś projekt przez inwestora, ten plan. I trzeba się temu będzie naprawdę mocno przyjrzeć, co tam jest w zapisach, tak? Bo ja prosiłem wczoraj, żeby zdjęli to, żeby przygotowali to tak, żebyśmy mogli mieć wgląd do tego. No to możecie sobie zajrzeć na Wieści Międzychodzkie, jak wyglądała wczorajsza komisja wspólna. Więc odpowiedź macie jasną, nie? Na to wszystko. Masakra. Z tysiąca dwustoma, tysiąca trzystoma podpisami, mieszkańcami sobie dzisiaj większość radnych wytarła tyłki, tak można to określić.
Aha.
Mają im właśnie głęboko gdzieś. Tak.
A dlatego zostało to dzisiaj przegłosowane, bo idzie na urlop i by to nie przeszło.
No właśnie radni nie chcieli się opowiedzieć.
Specjalnie to Wolny zrobił.
Część radnych się nie chciała opowiedzieć, mówiła, że będzie przemyślała, że będzie oceniała wszystkie argumenty.
Miało być od, od, odroczone.
Ocenili jak ocenili, no. Że tak to się wszystko na tym etapie kończy.
No ale wiemy, że
Oczywiście to nie jest koniec, bo to jest przystąpienie, natomiast wiemy doskonale, że przystąpienie przesądza już o pewnych sprawach.
Tak, nie, bo to nie koniec.
Następne
Pierwszego? Pierwszego.
szczegółowe
Ale ja nie kurde, no. Trzeba to zignorować, w ogóle nie iść na spotkanie.
zarządzenia, rozporządzenia, mają to, ale nie podlega dyskusji, że będzie emisja środków, które są szkodliwe dla środowiska.
No dajcie spokój. Tak.
To już wynika po prostu z wniosku inwestora i, i z tym nie da się.
Wyma- wymarł słowo uczciwość i godność.
Nie.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
I honor.
To ja tutaj, panie, postaram się.
Same sprzedawcy.
Drogie panie, drogie panie,
To jest to samo.
widzimy jaki wynik głosowania. Spodziewały się panie innego wyniku?
To znaczy wierzyłam w to, Maria Taczanowska, żeby nie było niedomówień z kim kto mówi. Wierzyłam w to, że będzie uczciwie i rzeczywiście, że zdrowy rozsądek przyszłych pokoleń, bo to nie dla siebie robimy, my i tak zejdziemy za chwilę. Ale widzę, że pan Grzesiu Kurek jednak w Boga nie wierzy i honoru to nie ma. Bo dla mnie radny, który występuje z klubu i przeciw klubowi działa, powinien oddać mandat. Jakby miał resztki honoru, ale zdolności honorowych to tutaj większość radnych nie ma, bo działa naprzeciwko społeczeństwu. Pan Wolny no nie jest człowiekiem honoru, w związku z tym to już mu powiedziałam dwa lata temu, zdolności honorowej nie ma, a kto, rozumiesz, honor szanuje, ten się mu nie odkłania i nie kłania.
Państwo zebraliście ponad tysiąc dwieście podpisów przeciwko tej inwestycji, mimo tego radni zagłosowali tak, jak zagłosowali.
Panie przede wszystkim.
Tak, Hanna Kandulska, Aktywny Zielony Międzychód. Zebraliśmy tysiąc dwieście trzydzieści siedem, dzisiaj jeszcze donieśliśmy trzydzieści głosów. Państwo radni wczoraj byli o tym poinformowani. Pan burmistrz próbował zdyskredytować tę liczbę, wręcz mówił, że rozmawiał z kilkoma osobami, które w tej chwili by się nie podpisały. Myśmy naprawdę nikogo nie zmuszały do podpisania. Każdy, kto był lepiej zorientowany, podpisywał to samowolnie, dobrowolnie i, i naprawdę to było nieuczciwe ze strony pana burmistrza. Widocznie radnych nie interesuje głos społeczeństwa. Mam nadzieję, że społeczeństwo powie, co o tym myśli przy następnych wyborach.
Chwileczkę prywatnie, ja mam swój rozum. Publikacja pana Wolnego, na, którą dostałam tak, na Facebooku, świadczy o tym, że to znaczy, że my jesteśmy jakąś reakcją tutaj i tak dalej.
Na, na Facebooku. Tak, my, podżega, my podburzamy społeczeństwo.
A czyim on jest reprezentantem powinien być? Ja na szczęście mam spokojne sumienie, bo na niego nie głosowałam i nigdy mu nie powiem burmistrzu. Bo dla mnie to jest człowiek, który nie ma honoru i finał.
I tak to wypił.
No, nieważne, nie wytnie. To jest człowiek, rozumiesz, który tego nie wytnie.
Ale tak nie wolno, tak będzie. W czasie zbierania tych
Strefy przemysłowej. No ale w ogóle no, to jest droga do jednego inwestora w tej chwili, nie? Tutaj droga, z której będzie korzystać, będzie korzystać i mieszkańców, no przecież wiemy, że w okresie letnim to głównie mieszkańcy gminy tam użytkują plaże i tak dalej. No i dla turystów, którzy byli zawsze dla wielu na, z nas tym źródłem wielu dochodów, nie?
Ja w ogóle nie mogę zrozumieć jednej rzeczy, słuchajcie. Skąd w panu Wolnym jest tyle chęci? Słuchajcie, Marmiczy. Moja córka jeździ codziennie do pracy do Nowego Tomyśla. I półtora roku temu jedzie rano i mówi, chyba samochód mi się pali. Zatrzymała się za Chryst- dawnym Krystianopolem, tam na dworcu, obwąchuje nic. I zaczęła się zastanawiać, dlaczego tak śmierdzi. Przecież ta, ta, y, y, ja rozumiem, że firmy muszą być. Proszę popatrzeć na, na miejscowości, na przykład na Pniewy, które mają mniejsze firmy i tak dalej. Skąd w Wolnym jest tyle chęci takiego niszczenia? Pamiętacie, taka była historia, jak za pierwszej kadencji powiedział, że y, y, dowiedziałam się, że w, w, mnisz, w tym, w Muchocinie spalarnię od y, plastików twardych. No tam się to, on trochę był za słaby i trochę się wycofał, ale już idą słuchy, że on do tego wraca. Nie wiem, czy smród się za nim ciągnie, on lubi smród, tylko że on się później zwinie stąd, a my z tym zostaniemy.
Tak. Tak. O to chodzi.
To jest po prostu człowiek, który ma, no nie wiem, no jak dziwnie chory człowiek, bo, bo normalny człowiek nie działa przeciwko swojemu społeczeństwu. A zresztą ciekawa rzecz. Rzecz się działa, słuchajcie, Jak został burmistrzem, spotykali się panowie u, u pana y, tam piekarza na Dzięcielinie i ciekawą rzecz powiedział jednemu, który jest, i jeśli się zgodzi, nie będę mówiła teraz nazwiska, ale jeśli panowie on się zgodzi, to, to powie.
Ta procedura zmiany planu zagospodarowania przestrzennego to będzie jakiś tam czas trwało i Państwo liczycie na to, że jeszcze może się coś zmienić, znaczy później środowiskowe na przykład mogą tutaj stanąć
Mamy Pan burmistrz mówi, że, że liczy się z tym, to jest absurdem, że liczy się z tym, że nie są w stanie dopełnić wszystkich formalności.
Było to latem na Bożeny i pan Wolny przyszedł jak zwykle na wpół do dziewiątą tam na kawkę. Już niektórzy odeszli z tamtych, którzy tak chcieli u, u, usprawniać Międzychód z panem Wolnym.
To jest absurdem, to żadna poważna firma nie, za, nie rozpoczyna takiej działalności, jeżeli nie ma pewności, że, że zakończy się powodzeniem.
Powiedział, że on i tak roz... wszystko. Jeszcze o wiceburmistrz powiedział, że ta będzie pracowała w firmie tam w Samsungu.
I jeszcze a propos licytacji punktów rozmowy, to bardzo duża grupa ludzi w ogóle nie była konsultowana taka fabryka ma powstać.
W stosunku do mojego męża też tam kilka epitetów rzucił, ale to jest moja prywatna sprawa, ja mu prywatnie też to zapłacę.
Wszyscy byli, byli o fabryce mebli, natomiast o fabryce chemicznej nikt.
Fakt jest taki, i to nie jest odgrażanie się, to jest sprawiedliwość.
Znaczy nikt, bardzo niewielka grupa ludzi.
I powiedział, że i co mi zrobią?
Dlaczego nie było żadnych konsultacji społecznych?
I tak roz... I tak Międzychód.
No to nie jest pytanie do mnie, to jest pytanie do radnych i pytanie do pana burmistrza.
I zapytałam się wtedy tego, tego ym, ym, stolarza, bo z zawodu stolarzem.
Konsultacje społeczne, kiedy wystosowaliśmy jako, jako stowarzyszenie, wystosowaliśmy pismo do Rady, żeby,
I co ty zrobiłeś, nie? A on no to powiedział,
Dziękuję bardzo.
że, żeby wysłuchać.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze by chciał zabrać w tym punkcie głos? Nie widzę. Przechodzimy zatem do ostatniego punktu zakończenia obrad, ale nim zakończę dzisiejsze obrady, chciałbym poinformować, a bardziej przypomnieć, iż kolejna sesja Rady Miejskiej odbędzie się dwudziestego piątego lutego we wtorek o godzinie szesnastej. W związku z powyższym Komisja Wspólna przedsesyjna odbędzie się dwudziestego lutego we czwartek o godzinie piętnastej trzydzieści. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam obrady dwudziestej sesji Rady Miejskiej Międzychodu. Dziękuję wszystkim Państwu za udział.